W tej grze wszystkie nubki jeżdżą samochodami, tylko najgorsze jest to, że oni tymi samochodami jeżdżą strasznie dziwnie i wjeżdżają we wszystko, co się tylko da, no i właśnie zaraz wjechałby we mnie, tylko uderzył w lampę. I słuchajcie, tam na parkingu czasami respi się samochód i my tym samochodem będziemy mogli sobie dzisiaj pojeździć, tylko musicie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i oglądajcie ten odcinek do końca, to potem sobie na pewno ten samochód stąd weźmiemy. No i zobaczcie, co tutaj się dzieje, no właśnie samochód wjechał, aha, i tutaj z budynku chyba spadł właśnie jakiś banan, ale przeżył. Dobra, w porządku. Co możemy sobie w ogóle tutaj zrobić? Co tu się stało? Dobra, tutaj chyba wybuchł samochód. To dokładnie, tu wybuchł w tym momencie samochód, ale spokojnie, to nic takiego. Wiecie co? Postaramy się jakiś samochód zatrzymać. Dobra, weźmy sobie na przykład ten śmietnik i ja ten śmietnik wrzucę na ulicę. Mogę to jakoś w ogóle podnieść czy coś? Dobra, niestety tego śmietnika podnieść nie mogę, ale postaram się go wrzucić na ulicę. Dobra, może już mi się uda, czekajcie. Jeszcze kawałeczek tutaj. No dobra, chyba nie dam rady. Co tu się dzieje w ogóle? To jest wszystko zniszczone. Co jest? Ja mogę tym kierować? Czekajcie. Co to? A, wsiadłem właśnie do niczego, dobra. Co się ze mną dzieje? Ja w tym momencie kieruję niczym. To nie ma żadnego samochodu, ale ja nim kieruję. A do tego możemy sobie wziąć, tylko że to niestety nie działa. Nie, no i ktoś mnie przejechał. No ale dobra, spokojnie, nic się nie dzieje. W ogóle ja jestem ciekawy, gdzie oni tym samochodem tam jeżdżą. Patrzcie, tutaj się da gdzieś wejść, tylko ja muszę cały czas patrzeć, żeby nikt mnie czasami znowu nie przejechał. Dobra, i właśnie jesteśmy... No nie, dobra, nie, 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 spokojnie. Okej, ominął mnie na szczęście, tam jeszcze jedzie jakiś drugi samochód. I tutaj też zostało coś zniszczone i w sumie nic tutaj nie ma. A co jakbym sobie podszedł do tych nubków i wszedłbym sobie na... Dobra, nie mogę wejść na jego samochód. Ej, poczekam aż zrespi się jeszcze raz i jak się zrespi, to wskoczymy na niego i pojedziemy wtedy do miasta. Chociaż nie wiem, czy będziemy mogli tak zrobić. Dobra, ale myślę, że damy radę. Jest samochód, dobra, wskakujemy na niego i jedziemy. Ej, dobra, udało mi się. Patrzcie, tu siedzi jakiś nubek. No nie, ej, dobra, jak on szybko teraz jedzie. Ej, ciekawe jestem, co się ze mną stanie, jak dojdziemy do końca. I boom! No dobra, to nie był dobry pomysł. Wróćmy sobie z powrotem do miasta, niech oni sobie tutaj jeżdżą, nie zwracajmy na nich uwagi. I teraz tak, pójdziemy sobie na ten parking. Ja jestem w ogóle... Co to jest? Aha, tu są chyba jakieś drzewa. Bardzo realistyczne, ciekawie to wygląda. Tutaj się respi samochód, właśnie w tym miejscu. Ja bym ten samochód chciał sobie wziąć, chociaż nie wiem, czy mi się uda. Jak mi się udało, to byłoby naprawdę super. Czy tam jest w ogóle jakieś pole minowe? Dobra, wiecie co? No to pole minowe może sobie zaraz pójdziemy. Tutaj chyba jest jakiś sklep, tylko że ten sklep jest zamknięty. Dobra, a i tak sobie tutaj wejdziemy. Czy coś w tym sklepie w ogóle jest? Cokolwiek na tych półkach? Dobra, tutaj chyba nie ma nic. A z tego, co mi się wydaje, to coś powinno tutaj być. To może jeszcze później tutaj przyjdziemy, jakiś może towar doniosą czy coś. Tutaj ktoś jest bananem i sobie chodzi bez twarzy. Też bardzo fajnie. Ej, tu jest jakiś przycisk. Mam to kliknąć i będzie za 120 sekund. Dobra, czy ja to mogę, ale mogę kliknąć? Ten banan mi trochę przeszkadza. Dobra, poczekamy sobie tu na to. Może zaraz ten samochód będzie, ale pójdźmy sobie jeszcze teraz na to pole minowe, bo jestem ciekawy, co tutaj może się stać. Dobra, nie wiem, wejdźmy sobie tutaj i jak kliknę, poskoczę. O nie, dobra, trochę dostałem. Jeszcze raz. Dobra, nie, więcej nie skaczemy, więcej nie. Co to w ogóle jest za samochód? Ej, daj mi się też przejechać. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja bym chciał też do tego samochodu sobie wsiąść, tylko nie wiem, czy to mi się uda. To czemu on ode mnie ucieka? Dobra, nubku, wyłaź z tej furki. No nie, no i mi odjechał. Niech on sobie wjedzie na to pole minowe. To się dla niego dobrze nie skończy. Musimy czekać na tą furkę. Ja tutaj cały czas klikam, ale ten samochód nie chce nam się tutaj zrespić, więc nie wiem, ile to jeszcze może w ogóle trwać, ale chwileczkę sobie poczekam i może akurat zaraz nam się zrespi. Co to? Co? Udało mi się! Nie, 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 ja chcę jechać. Udało mi się, dobra, mam samochód. Ej, Ale ja mam farta, serio, mam takiego farta, że to jest masakra, ale udało mi się zdobyć samochód, spokojnie tutaj. Musimy poczekać, tak żeby w nic na pewno nie wjechać. Dobra, nie no, jedziemy szybciutko, patrzcie, co to w ogóle jest? Ej, ktoś, jakiś nubek się wbagował w podłogę. Dobra, tutaj nic nie mam, stąd sobie wyjedziemy. I co się stało z tym nubkiem? Ten nubek niestety nam zniknął. Jedziemy najszybciej jak się da, patrzcie, pyk, tu drifcik. O, dobra, tak żeby nic nie uderzyć. Ej, prawie dostaliśmy od tamtego samochodu. Nie no, musimy w kogoś wjechać. Dobra, w tego nubka wjedziemy. Boom! Dobra, i nic im się nie stało. Oni tutaj sobie stoją i piszą cały czas, więc fajnie. Albo możemy wjechać sobie na pole minowe tym samochodem, chociaż no nie wiem, wreszcie udało mi się dostać samochód. Trochę to trwało i nie wiem, czy ja chcę sobie ten samochód teraz niszczyć, czy co ja chcę z nim zrobić. Dobra, zataranujemy komuś drogę. Wjeżdżamy na środek ulicy i już nikt tą ulicą teraz nie przejedzie, tylko musimy poczekać, aż przyjadą do nas jakieś nubki. O, dobra, no nie, ej, dobra, ominąłem go. Przypadkiem go ominąłem, ale czekajcie, bo zaraz będzie jechać kolejny, tak mi się wydaje. No nie, no nie, dobra, jedzie tu już. No nie, zaraz nas uderzy, bum! Aha, dobra. Myślałem, że trochę mocniej mi zniszczy ten samochód, ale w sumie to nic się nie stało. Niszczymy te samochody tych nubków, nie ma was tutaj. Tu wszyscy czekają, wjeżdżamy w was. A nikt nie chce w ogóle wsiąść do mojego samochodu. Czemu ktoś we mnie jakimś laserem strzela? Co jest? Ej, no co to? Co to w ogóle ma być? Dobra, ktoś do mnie strzela jakimś laserem. Ja to widziałem. Czekajcie. Ej, coraz bardziej zniszczony jest ten samochód. Dobra, tam sobie ktoś jedzie. O, nie, nie, nie. Dobra, nic się nie stało, spokojnie. Tego sobie też ominęliśmy. Dobra, wjeżdżamy z kimś na czołóweczkę teraz, patrzcie. Patrzcie teraz, co ja zrobię. Czemu tu w ogóle wszyscy laserami strzelają? Dobra, wjeżdżamy w niego. Gdzie jest jakiś samochód? No jedziesz, jedziesz, dawaj. Prosto we mnie. O, dobra, i zniszczony, nie ma przejazdu. Ej, wytrzymałeś się ten samochód, nie powiem, że nie. Cały czas jeździmy i jeszcze nam się nie zniszczył. Dobra, teraz jedziemy maksymalnie. Uderzymy w jakiś śmietnik, bum! Ale ten samochód się dalej trzyma. Serio, ten samochód jest po prostu niezniszczalny. Słuchajcie, nie wiem, co się stało, ale chyba miałem jakiś mały wypadek, urwało mi nogi i zniknął mi samochód. I już niestety samochodu nie mam. Ale patrzcie, czym ja w ogóle teraz jestem? Skaczę sobie jakoś. O, tu jest kolejny samochód. Siemaneczko, dobra, wsiadam do was do furki. Tylko nie mogę, nie, dobra, nie jadę z nimi, nie jadę z nimi. Ja nie wiem, co się ze mną stało. Ja wyglądam po prostu, no to śmiesznie wyglądam. O nie, dobra, prawie mnie ktoś zabił. Prawie mnie ktoś zabił. Ten samochód się chyba teraz cały rozbił z tego, co widzę. Dobra, pójdźmy sobie teraz dalej. Co to w ogóle tutaj jest? Ej, aha, dobra, <laughs> to jest policja, tylko coś mi się wydaje, że on chyba nie chce nikogo złapać. Co my tutaj dalej jeszcze mamy? Tu jest jakiś śmietnik, możemy sobie ten śmietnik przesunąć. O nie, dobra, chyba się wbagowałem do środka. No i straciłem samochód. Niestety samochodu już nie mam. Nie wiem, co możemy sobie jeszcze zrobić. Mogę sobie przystawić ten śmietnik, czy cokolwiek tutaj zrobić. Nie wiem, wróćmy z powrotem sobie do tego sklepu. Bum, jestem z powrotem w sklepie, tylko tym razem mam nogi, ręce i wszystko jest w porządku. W ogóle zauważyłem tutaj jakieś pudełko. Ja nie wiem, czy ja z tym pudełkiem mogę sobie coś zrobić, czy nie. No, mam tutaj jakiś, nie wiem, może mam to gdzieś zanieść, czy w kurierem może ma być, czy ja już sam nie wiem. Dobra, czekajcie, może to pudełko sobie na razie tutaj zostawmy. Przydałby nam się zrespić kolejny samochód. I mamy nawet kolejny samochód szybko, tylko żeby nam nikt go nie zabrał. Dobra, udało mi się. Mamy samochodzik, co mam zrobić z tym pudełkiem? Dobra, to pudełko, no nie wiem, czy dam radę jakoś to pudełko wziąć? Chyba, wiecie co, dobra, nie jest mi potrzebne to pudełko. Przecież ja nie jestem żadnym kurierem, nie bierzemy tego pudełka, bo po co mi one... Ej, co?
Czekajcie, czekajcie. Dobra, powolutku. Dobra, na chwilę wysiądziemy sobie z tego samochodu, bo przecież tutaj leżą pieniądze na ziemi. Czy ja mogę sobie to podnieść? Pewnie, że mogę sobie to wziąć. Nie, samochód, co ty robisz? No przecież... Okej, aha, jakiś nubek zabrał mi samochód i uciekł. No nie wierzę w to po prostu. Czy ty możesz mi oddać mój samochód? Czemu tu wszędzie jakieś paczki leżą? A ja normalnie nie wiem, o co z tym chodzi. Naprawdę, wszędzie leżą jakieś paczki. Jakiś nubek ukradł mi samochód. Okej, tu ktoś rzucił coś z góry. Czekajcie, pójdziemy sobie po to. Może to jest jakaś przez... Ej, spokojnie, nie wjeżdżaj we mnie. Co to jest? A, to jest mleko. No to mleko chyba ukradł ze sklepu, tak mi się wydaje. Czekajcie, tu ogólnie wszystkie budynki są, tak mi się wydaje, zamknięte i wszyscy śpią. Ale zobaczcie, tutaj do jednego budynku da się chyba wejść, dlatego wejdźmy sobie szybciutko tutaj do góry i czy tam w środku ktoś jest? Dobra, nikogo chyba tam nie widzę. Wskoczmy tutaj na balkon i jesteśmy w środku. I czy tutaj coś jest? W ogóle tu jest chyba tylko światło i poza tym światłem jest tylko zniszczona podłoga, czyli nie ma tutaj nic, nic w środku nie ma. Musimy sobie teraz zejść jakoś na dół. Dobra, przeżyłem na szczęście, nic się nie stało. Tutaj sobie też możemy jakieś nubki. O kurde, dobra, myślałem, że go przejechał samochód, ale na szczęście... A, dobra, jednak go przejechał. Co tu się stało? To jest wszystko zniszczone. No i to jest mój samochód, widzicie to? Ja przed chwilą miałem samochód. Tutaj znowu jest jakiś kolejny wypadek. Jeszcze jeden samochód przyjechał. Co jest? Jeszcze jeden przyjechał i tu wszyscy w siebie tylko wjeżdżają. Wszystko jest zniszczone. Co to jest? Mogę to podnieść? Nie, myślałem, że to jest coś do podniesienia. To jest chyba tylko kawałek szyby. Jest jeszcze jakiś samochód. Dobra, nie zdziwię się, jak mógłbym tym jechać. Czekajcie, weźmy sobie. O kurde. O kurde, mogę tym jechać. Nie! O! Dobra, żeby mi już nic nie zniszczyło. Dobra, zostawcie mi nubki w spokoju. Ja chcę tylko sobie... Jaki samochód jest szybki, co jest? Dobra, troszkę wjechałem. Jedziemy na pole minowe. Jedziemy, albo do jeziora możemy sobie jeszcze wjechać. No co jakbym wjechał do jeziora? Może po wodzie umiem jeździć? No nie, no nie, no znowu to samo. Znowu urwało mi ręce i nogi. Ja nie wierzę w to po prostu. Wejdźmy sobie jeszcze do tego sklepu. Tu jest kolejny oczywiście samochodzik. To ty mi zabrałeś znowu furę. No nie wierzę w to. Dobra, weź sobie tą furę, nie jest mi to potrzebne. Co ty tu robisz? Ej, on te paczki stąd bierze. Skąd ty masz tyle tych paczek? Aj, może musieliśmy dać tą paczkę. Dobra, ja już sam nie wiem, ale patrzcie, tym razem w sklepie normalnie jest jedzenie. Tu są jakieś tiksy, możemy sobie to wziąć. O, jednak nie możemy sobie tego wziąć. Są też koła zapasowe do samochodu, tylko że ja swój samochód niestety zniszczyłem i już nic więcej z nim nie zrobię. Dlatego wiecie co? Idziemy na tą ulicę, zobaczymy, co tu... No właśnie, to jest właśnie ten samochód cały zniszczony, oczywiście tam sobie ktoś wraca na parking. Nawet nie chcę wiedzieć, co się dzieje z tym samochodem. Weźmy sobie, o, to sobie jeszcze możemy wziąć. Dobra, nie biorę tego. Idziemy pod ten samochód i... O, nie! Dobra, wiecie co? To było na tyle. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek do końca i do kolejnych odcineczków. Siemka.